Tomasz Dasuj, witam Państwa, zapraszam na magazyn kolejowy Kolejwizja. W dzisiejszym odcinku najpierw udamy się do Szczecina, gdzie będziemy podglądać, jak powstaje nowy budynek dworca Szczecin Główny. Następnie pojedziemy do Białośliwia i będziemy przyglądać się pracom związanym z przygotowaniem wielkiej jubileuszowej imprezy. Serdecznie zapraszam. Pod koniec ubiegłego roku rozpoczął się remont dworca Szczecin Główny. Przy okazji przeprowadza się również prace rozbiórkowe i modernizacyjne muru oporowego od strony ulicy Owocowej. Remont obejmuje przebudowę budynku dworca, wejścia do schronu z tunelu, wymianę nawierzchni na peronie pierwszym i czwartym, wymianę wiaty na peronie czwartym oraz budowę nowej kładki z ulicy Owocowej. Całkowita wartość projektu to nieco ponad 117 milionów złotych. Wykonawcą robót jest konsorcjum firm Winnicki i Maxto, a inwestorem spółka PKP SA, która oczekuje zakończenia prac jesienią tego roku. Po wyburzeniu starych budynków w tym miejscu powstanie zupełnie nowa hala dworca głównego. Nowy obiekt będzie wyposażony w windy prowadzące bezpośrednio na perony. Powstaje też duża powierzchnia gastronomiczno-usługowa. Obecnie tunel między peronami, tak samo jak stary budynek dworcowy, są zamknięte. Na tej wizualizacji stary dworzec znajduje się po prawej stronie, a nowy po środku. Po lewej stronie natomiast powstanie budynek nawiązujący do starej XIX-wiecznej poczty. Na razie jednak szukamy kasy i dworca tymczasowego. Strzałka wskazuje w lewo w kierunku peronów. A na perony dojdziemy, korzystając z tych schodów. Z wiaduktu widać, że pociąg do Piły już stoi na peronie i czeka na odjazd. Rusztowanie ma imponującą wysokość. Napotykamy na coś dziwnego. Tablica informuje, że kasa biletowa znajduje się na ulicy. Pójdźmy zatem schodami w dół. A tutaj kasa znajduje się gdzie? Pod ziemią? Czyli mamy się do niej dokopać? Przypadkowo spoglądamy na drugą stronę ulicy. I kto by pomyślał, kasy są kawałek dalej, właśnie po tamtej stronie ulicy. W czasie komuny drogi celowo źle były oznakowane, żeby zmylić przeciwnika. Dziś widocznie przeciwnikiem jest chyba zwykły podróżny.
Na dworcu tymczasowym przed jedynym czynnym oknem kasowym stoi kolejka podróżnych. Po kilku minutach pan z ochrony lituje się nad nami. Podpowiada, że dalej w głębi obiektu są inne czynne kasy biletowe. I tak jest rzeczywiście. Tylko dlaczego nawet na samym dworcu napis wskazujący kasy jest zamocowany w tak nieoczekiwanym miejscu, że zobaczenie go graniczy z cudem? Przez to złe oznakowanie straciliśmy prawie 20 minut. Pociąg do Piły na szczęście jeszcze czeka na peronie. Znowu musimy iść schodami i wiaduktem. Ale jest dobrze, zdążymy przed odjazdem. W Pile dworzec główny prezentuje się podobnie jak ten w Szczecinie. Jest rusztowanie, są oznakowania. I co? Kasa znajduje się także pod ziemią? Mamy po raz kolejny robić podkop? Chciałoby się powiedzieć, nie z nami te numery, Brunner. I rzeczywiście, kontener z kasami nie jest zakopany, tylko stoi kawałek dalej. Panowie budowniczowie, prosimy albo o bardziej czytelne oznakowania, albo o zdjęcie tych bezsensownych tablic. Ze Szczecina jedziemy do Białośliwia. 120 lat temu powstała tam kolej wąskotorowa, zwana wówczas Wyrzyską Koleją Powiatową. W powiecie pilskim od kilku miesięcy trwają przygotowania do wielkiej jubileuszowej imprezy. Zobaczmy, na jakim są etapie. Od 4 lat raz do roku w Białośliwiu na terenie kolejki wąskotorowej odbywa się zlot miłośników wąskotorówek o prześwicie toru 600 mm. To impreza nie tylko dla entuzjastów kolejki i historii techniki, ale także dla całych rodzin. Tłumnie przybywający goście pochodzą nie tylko z powiatu pilskiego, ale z całej Polski, nawet z zagranicy. Przez cały czas imprezy na terenie lokomotywowni można podziwiać lokomotywy i wagony, te odstawione i te będące w ruchu. Szczególną atrakcją jest parada pojazdów, w której w ostatnich latach uczestniczyły przeróżne lokomotywy i drezyny z Polski, Niemiec, a nawet z Węgier. Niebywałym przeżyciem w ubiegłym roku była możliwość przejażdżki parowozem z Białośliwia do Nieżychowa, Czajcza i Wysokiej. Uczestnicy tych wypraw zrozumieli dawne znaczenie kolejki dla lokalnego rolnictwa, przemysłu oraz mobilności mieszkańców całego regionu. W tym roku piąty zlot będzie połączony z obchodami 120. rocznicy powstania kolejki. Dlatego tym razem właściciel kolejki, powiat pilski, wraz ze związanymi z kolejką gminami zaprasza w dniach od 25 do 28 czerwca na kilkudniową imprezę.
Po raz pierwszy od bodaj 15 lat pociąg ma ponownie wyruszyć z Białośliwia do Łobżenicy, a następnego dnia pojechać dalej do Wysokiej. W ten sposób kolejka ma podkreślić swoją ważną funkcję jako łącznik miejscowości powiatu.
To jest impreza w zasadzie czterodniowa, zacznie się 25 w Łobżenicy, jeśli oczywiście władze gminy Łobżenica pomogą nam w pracach uzupełnienia tego torowiska. I to jest 25, będzie to Łobżenica, 26 zacznie się w Wysoce, natomiast ostatnie dwa dni, czyli sobota, niedziela, będzie to w Białośliwiu. Najważniejszym w zasadzie dniem jest sobota, z tego względu, że odbędzie się parada lokomotyw, przede wszystkim parowym i tego taboru, co uda nam się zgromadzić.
Towarzystwo zobowiązało się wykonać w tym roku potrzebne prace torowe aż do Łobżenicy. W tym celu jeden z członków towarzystwa, Gerard Michalski, zamontował do drezyny silnikowej własnej konstrukcji wykaszarkę. Raz już kosił trawę na szlaku kolejowym, powtórka nastąpi przed imprezą. Natomiast administrator kolejki ze strony starostwa, Powiatowy Zarząd Dróg oraz gminy mieli odkrzaczyć całą trasę oraz zutylizować odcięte gałęzie. Na początku czerwca postanowiliśmy sprawdzić, jak daleko prace są zaawansowane. Niedaleko Nieżychowa tory rzeczywiście były czyste i przejezdne. Brawo dla wykaszarki pana Gerarda. 2 lata temu Towarzystwo Wyrzyska Kolej Powiatowa oraz partnerzy z Niemiec skupieni wokół Petera Erka utorowali drogę z Czajcza do Kijaszkowa. Dalej tory były zarośnięte. Na dodatek stwierdzono, że na pewnych odcinkach należałoby ponownie ułożyć tory, bo szyny zostały skradzione. Jak więc wygląda obecnie odcinek do Kijaszkowa? Na tym odcinku kosiarka również wykonała potrzebną robotę, ale wydaje się, że gałęzie drzew wiszą zbyt nisko, aby można było przejechać tu pociągiem. Tutaj natomiast szlak kolejowy prowadzi równolegle do drogi asfaltowej. W zależności od typu lokomotywy oraz ilości doczepionych wagonów, jazda kolejką z Białośliwia do Łobżenicy może trwać do około 4 godzin. To naprawdę niesamowite przeżycie. Z drogi tego nie widać, ale szlak kolejki jest czysty.
Kawałek dalej znowu widać, że drzewa i krzewy wyraźnie nie zostały odpowiednio przycięte dla bezpiecznego przejazdu pociągu. Prezes towarzystwa nie chce komentować naszych obaw.
Były pewne ustalenia i każdy, myślę, że wie, co do kogo należy. Dla nas, jako dla towarzystwa, to my żeśmy zobowiązali się szlak odbudować i robimy wszystko, żeby na czas to było skończone.
Jedziemy dalej. Trasa kolejowa prowadzi wzdłuż drogi asfaltowej. Przy przejściu drogowym na polnej drodze napotykamy stertę szyn. Pochodzą od Petera Erka, który ostatnio bezpłatnie przekazał szyny i podkłady wartości około 10 tysięcy euro.
Es sind wieder Schwellen geliefert worden, wie gesagt, das Steineisen.
Ponownie przywiozłem podkłady, łupki oraz nakrętki do mocowania szyn.
Ich habe denen jetzt auch zwei Bagger zur Verfügung gestellt, um die Arbeit weiterzustellen. Sie haben, wie gesagt, auch Abfuhrwerkzeuge bekommen.
Bezpłatnie przekazałem towarzystwu dwie koparki do prac torowych.
Also ich unterstütze das Projekt natürlich nach wie vor.
Dostali także inne narzędzia. Cały czas wspieram ten projekt.
Wir werden auch uns da oben, wie gesagt, wieder Arbeitseinsätze machen.
Chcemy zorganizować także do pracy kolejne brygady niemieckich entuzjastów.
Aber nur im Moment ist halt zeitlich eben, wie gesagt, schwierig. Dort ist das eben, wie gesagt, über den Verein, wie gesagt, es ist nur dort ein Mitmachen, aber es muss dort, wie gesagt, das ist ein Objekt, muss auch in staatliche Hand kommen, es muss dort eine richtige Führung da sein und dann kann das genauso gelingen wie eben dieses Projekt eben auch.
Moim zdaniem miejscowe towarzystwo może współdziałać przy utrzymaniu szlaku, ale powiat jako właściciel czy ościenne gminy również powinny zaangażować się, wykazać kierowniczą rolę jako właściciel. Wtedy ten projekt ma duże szanse na powodzenie. Trasa znowu prowadzi po polnej drodze. Tutaj towarzystwo kompletnie odnowiło ten odcinek torów. Szyny były rozkradzione, ponieważ drewniane podkłady były spróchniałe i nie nadawały się do dalszego użytku, całość torowiska była odbudowana. To naprawdę kawał ciężkiej roboty.
W tej chwili pozostało gdzieś do uzupełnienia jakieś około 350 metrów. Dostaliśmy tu od naszego kolegi Petera z Niemiec szyny i myślę, że to powinno nam wystarczyć na odbudowę tego, co zostało skradzione, bo największe ubytki to są w okolicach Kruszki, natomiast jeśli chodzi o bliżej Łobżenicy, to jest generalnie polegać będzie na wyczyszczeniu szlaku, odkopaniu, wymianie zużytych podkładów i tak dalej.
Tu widzimy kolejne wykoszone odcinki szlaku oraz naprawione za pomocą nowych podkładów oraz nasypu z piasku i żwiru.
W tym miejscu kosiarka jeszcze przejedzie przed imprezą. Trawa urosła zbyt wysoko. Więcej czasu i wysiłku wymaga jednak na różnych odcinkach obcinanie gałęzi. Widać, że co prawda ktoś wyciął drzewko rosnące między torami, ale ekipa nie tknęła nic innego. A tam, gdzie już zostały obcięte gałęzie, pozostawiono je z boku trasy, zamiast je wywieźć. W takim stanie na tym szlaku raczej pociąg się nie pojawi. Tutaj kiedyś chyba pług zaczepiło szyny. Należy wymienić te dwa kawałki. Dobrze, że dla członków towarzystwa taka pojedyncza naprawa to drobiazg. Jak ma wyglądać sobotni program imprezy w Białośliwiu?
Ustalono z władzami powiatu i tu z kolegami z Niemiec, że parada rozpocznie się o godzinie 14. Gdzie uczestniczyć będą i lokomotywy parowe, spalinowe i te lokomotywki, które my tu eksploatujemy w Białośliwiu. I potem będą normalne przewozy do Kocika bądź do Pobórki. Po paradzie.
Dodatkowymi atrakcjami będą koncert bluesowy, zabawy dla dzieci oraz możliwość zrobienia sobie zdjęć w stylu retro. Ten odcinek szlaku również ma być jeszcze oczyszczony. W czwartek 25 czerwca pociąg specjalny ma dotrzeć do Łobżenicy o godzinie 16. Potem mają odbywać się krótkie przejażdżki na odcinku Łobżenica-Kruszki. Na dworcu w Łobżenicy na gości czekać będą występy artystyczne, konkursy, wystawa kolejnictwa, zabawy dla dzieci oraz wybijanie monet. Kto nie będzie miał jak wrócić do Białośliwia, może przenocować w pokojach gościnnych w pobliskim klasztorze. Następnego dnia pociąg specjalny ma wyruszyć z Łobżenicy do Wysokiej. Po przyjeździe o godzinie 16 nastąpi zainscenizowany napad na pociąg z prawdziwymi jeźdźcami na koniach, tak jak na Dzikim Zachodzie. Na dworcu w Wysokiej odbywać się będą przedstawienia teatralne i zawody sportowe. Wokół samej Łobżenicy pozostaje również do zrobienia trochę prac torowych. Największym wyzwaniem poza odkrzaczaniem jest wymiana spróchniałych drewnianych podkładów oraz ponowne zamocowanie szyn. Łupki łączące szyny zostały skradzione, więc w obecnym stanie żaden pociąg tutaj nie przejedzie. Ale towarzystwo jest pewne, że do imprezy wszystko będzie w należytym stanie. Warto nadmienić, że w sobotę 27 czerwca o godzinie 10 w białośliwskim zabytkowym spichlerzu Wacek odbędzie się seminarium naukowe poświęcone historii i przyszłości kolei wąskotorowych.
Będzie to sympozjum kolejek wąskotorowych tu krajowych. Uczestniczyć będą w nim profesorowie tu z Poznania, Gdańska, Szczecina, którzy po prostu przedstawią stan kolejek w Polsce obecnie i po prostu w tamtym okresie, kiedy one funkcjonowały jeszcze w ramach struktur PKP. No na pewno tu pan profesor Jacek Jędrzejczak wygłosi też wykład na temat stanu naszej kolejki tu w Białośliwiu i tego, co zamierzamy robić dalej.
Warto więc zaplanować sobie pobyt na rocznicowych imprezach kolejowych, również w Białośliwiu, gdzie tradycyjnie program odbędzie się w myśl ubiegłorocznego hasła.
Wszyscy muszą się przejechać.
Z naszej strony tu towarzystwa myślę, że mieszkańcy regionu, powiatu, województwa złożą tu nam wizytę i będą zadowoleni z tego, co tu zobaczą i to, co będzie się tu w Białośliwiu działo. Również w Łobżenicy i w Wysoce. I myślę, że każdy wyjedzie z Białośliwia i nie tylko Wysokiej i Łobżenicy z wrażeniami.
Na razie towarzystwo ma pełne ręce roboty. Rzecznik imprezy Radek Olejniczak sympatycznym gestem nawołuje wolontariuszy wszystkich krajów do udziału w tym trudzie.
Metalowcy, w każdej branży i dziedzinie my fachowcy. Czy to w chemii, czy w górnictwie, czy w rolnictwie, kolejnictwie, bez fachowca, metalowca ani rusz.
A najmłodsi podróżni są pewni. Ostatnio na niemieckich kolejach zrobiło się bardzo niespokojnie, a to z powodu strajku maszynistów. W Berlinie brukowy dziennik BZ zaprosił do korzystania z pierwszego chyba w historii Niemiec, ale nie tylko Niemiec, z pociągu zwanego łamistrajkiem. Co to takiego? Za chwilę to wyjaśnimy. Dworzec Schöneberg w Berlinie. Normalnie miejsce to tętni życiem, ale 21 maja nie był zwyczajnym dniem. Tory na stacji opustoszały. Nieruchomo stoją koła, gdy tak pragnie twoja wola. Takimi słowami niemiecka piosenka kiedyś chwaliła siłę strajkujących robotników. Wiersz pasował do sytuacji. Po raz dziewiąty w ciągu 8 miesięcy w strajku uczestniczyli maszyniści państwowych kolei Deutsche Bahn, członkowie GDL, czyli Związku Zawodowego Maszynistów.
Nieruchome koła? Chyba nie do końca. Na dworcu Berlin-Südkreuz brukowy dziennik Berliner Zeitung przygotował dla swoich czytelników ten oto pociąg łamistrajk. Co prawda członkowie GDL to ogółem zaledwie 3,5% kolejarzy zatrudnionych w Deutsche Bahn, ale ich strajk wystarczył, by zamrozić ruch na torach. Dziennik zamówił więc w konkurencyjnej do DB firmie pociąg specjalny. Jako bilet wystarczyło pokazać wydanie BZ z tego dnia. To wydatek zaledwie 80 eurocentów. Nic więc dziwnego, że wielu zagubionych podróżnych skorzystało z tej okazji. To dobry pomysł, czemu nie? Uważa ten podróżny. A co sądzi o strajku maszynistów? Odpowiedź jest krótka. Trochę tego za dużo.
Gute Idee von der BZ, wa?
To dobry pomysł ze strony Berliner Zeitung, przekonuje ta pani. Wraz z mężem już raz tego dnia skorzystała z łamistrajka. Tym razem chcą dojechać do dworca głównego. Pociąg wyrusza na szlak łączący północ i południe Berlina. Normalnie tę linię obsługują pociągi kolei miejskiej oraz kolei regionalnej DB.
Sehr geehrte Fahrgäste, das Zugpersonal wünscht Ihnen einen schönen guten Abend und begrüßt Sie recht herzlich im Namen der BZ im Sonderzug auf der Fahrt von Berlin-Südkreuz nach Berlin-Gesundbrunnen.
Tym razem podróżnych na pokładzie pociągu w imieniu Berliner Zeitung wita miła pani pracująca dla przewoźnika Odek. No tak, Odek, zająknął się poproszony przez nas o komentarz dyrektor przewoźnika DB Regio. Z tamtą firmą Związek Zawodowy GDL podpisał porozumienie, zadowalając się podwyżką zarobków o 2%, a od nas żądają aż 5% więcej. Podcinają gałąź, na której siedzą. Przyjeżdżamy do dworca głównego. Znowu to jedyny pociąg na peronach, podróżnych więc nie brakuje. Dlaczego maszyniści Deutsche Bahn wciąż strajkują? Poza podwyżkami żądają skrócenia tygodniowego czasu pracy oraz ograniczenia nadgodzin do 50. Obecnie niejeden maszynista DB wyrabia rocznie do 400 nadgodzin, co zdaniem związkowców oznacza, że koncernowi DB brakuje około 800 maszynistów. Brak uregulowanych weekendów kolejarzy obciąża ich odpoczynek oraz życie rodzinne. Przechodzimy na perony położone na najwyższym piętrze dworca głównego. Znowu jedyny czynny pociąg należy do prywatnego przewoźnika Odek. Mimo tego na peronach nie brakuje optymistów. Są pewni, że chociaż od czasu do czasu pojawi się jakiś pociąg Deutsche Bahn. Dlaczego? Bo 15% maszynistów Deutsche Bahn to urzędnicy państwowi pracujący na starych umowach z okresu, kiedy w Niemczech istniał tylko jeden przewoźnik kolejowy. A urzędnicy w zamian za lepsze zarobki nie mają prawa do strajku. A co o tym zamieszaniu sądzi ta grupa uczniów?
Ich finde, es ist schon sinnvoll, weil die Leute müssen auch ihr Geld verdienen.
Myślę, że maszyniści mają rację, bo muszą dostać godziwą zapłatę.
3 Stunden länger müssen wir haben umgebucht.
Obecnie czekamy na nasz pociąg już 3 godziny. Musieliśmy zmienić nasze plany.
Ich finde es zwar sinnvoll, aber es ist jetzt doof.
Mają rację, ale dla nas to niewygodne. Na dolny peron znowu wjeżdża nasz pociąg łamistrajk. Koncern Deutsche Bahn swoje straty szacuje na około 300 milionów euro. Prezydent niemieckiej Izby Handlu uważa, że przemysł stracił około pół miliarda euro. Niejedna firma przeniosła przewozy na drogi, niewykluczone, że na zawsze. Ten podróżny również chętnie korzysta z pociągu łamistrajka. Uważa, że utrudnienia związane ze strajkiem są zbyt duże. W czasie strajku dalekobieżne autobusy liczyły trzykrotnie więcej pasażerów niż przed strajkiem. To kolejna trudna do odrobienia strata dla całego systemu kolei. Podstawowe żądania związkowców są natury politycznej. Chcą mieć prawo do ustalania z zarządem Deutsche Bahn nie tylko warunków płacowych maszynistów, ale również związkowców pracujących jako kierownicy pociągu czy w wagonach restauracyjnych. Niemiecka konstytucja niewątpliwie na to pozwala, ale o tą samą klientelę walczy konkurencyjny związek zawodowy kolejarzy w niemieckim skrócie EVG. Deutsche Bahn tego właśnie się obawia. Wzajemne prześciganie się dwóch związków zawodowych o coraz wyższe roszczenia. DB uważa, że dla wszystkich zatrudnionych, nie wliczając urzędników, mają panować podobne warunki. No i strajk trwał dalej. Kiedy pociąg łamistrajk jeszcze wykonywał swoje kursy, zarząd GDL oraz DB znaleźli złoty środek. Przy wyjściu z negocjacyjnego impasu mają pomagać dwaj mediatorzy związani z polityczną lewicą. Strajk, chociaż na razie, będzie odwołany. Z tą dobrą wiadomością wróciliśmy na dworzec Südkreuz. Następnego dnia byliśmy ciekawi, w jaki sposób dziennik Berliner Zeitung podsumuje swoją kolejową przygodę. Tytuł na pierwszej stronie zabrzmiał jak zwykle zawodowo. Kursowaliśmy zaledwie 7 godzin i już maszyniści zakończyli swój strajk. Dzisiejsze wydanie magazynu Kolejwizja dobiega końca. Dziękuję Państwu za uwagę. Bądźcie z nami oczywiście za tydzień. Do zobaczenia.